Dobra.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w imieniu Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. Ja się nazywam Justyna Tomaszewska. Będziemy dzisiaj po raz pierwszy rozmawiać na bardzo ważny temat. Myślę, że nie ostatni, bo z tego, co obserwujemy, co się dzieje na świecie, przypominanie i mówienie o weryfikacji informacji, o tej dezinformacji, która panuje obecnie w internecie i w mediach, jest bardzo ważne. Dzisiejszą rozmowę udostępniamy tak naprawdę wszędzie, także jako podcast Łódzkie Historie, chociaż nie dotyczy to bezpośrednio Łodzi, jednak zależy nam, żeby każdy, kto chce, mógł wysłuchać tej rozmowy. Także nie zabierając też czasu naszemu gościowi, przejdziemy do meritum. Jest z nami pan Karol Orzeł, który jest redaktorem naczelnym strony i portalu fakenews.pl. Pan Karol pochodzi z Łodzi, także myślę, że to też jest takie niezwykle ważne, że tak lokalnie działacie i o tak ważnych rzeczach mówimy w Łodzi. Pan Karol jest też założycielem i fundatorem Fundacji Przeciwdziałamy Dezinformacji, która działa od 2019 roku. Fundacja zajmuje się bezpieczeństwem w internecie. Jak mówię coś nie tak, to proszę mnie weryfikować.
Dobrze, dobrze.
<laughs> No a prywatnie to też myślę jest ważne. Współpracował Pan przez lata z zaprzyjaźnioną też z nami Fundacją Dom w Łodzi. Także wiemy, że energia tutaj jest dobra i bardzo się dziękujemy i cieszymy się, że w tak gorącym czasie znalazł Pan czas, żeby porozmawiać o fake newsach.
Tak, dzień dobry wszystkim. Dzień dobry wszystkim. Ja może tylko doprecyzuję, że ja pochodzę z okolic Krakowa, z Bochni, a mieszkam w Łodzi od ponad 10 lat tutaj, <laughs> ale to taki detal.
No to już nasz człowiek.
Tak, no my się zajmujemy faktycznie teraz, jest to dla nas bardzo gorący czas. Przyznam szczerze, że wiele osób z naszej redakcji prawie zawaliło swoje obowiązki, swoją pracę, byleby tylko w jakiś sposób nadążyć na tym, co się zaczęło dziać dosłownie kilka dni temu i wszystkich nas to zaskoczyło. Także staramy się, jest to dla nas wszystkich nowa sytuacja, ale no, staramy się pokazywać, jak pewne mechanizmy związane z dezinformacją działają.
No właśnie, Panie Karolu, jak działają pewne mechanizmy związane z dezinformacją? Po co w ogóle są fake newsy puszczane w świat?
Znaczy, w większości fake newsy jednak są tworzone, a następnie rozpowszechniane, aby osiągnąć jakiś cel. To są często, nie wiem, jakieś powody polityczne, powody finansowe, ideologiczne. No jest to tworzone, żeby no wprowadzić jakieś zmiany, w jakiś sposób nastawić społeczeństwo inaczej. Czasami jest to takie nie jest celowe udostępnianie takich fake newsów, wtedy mamy do czynienia z misinformacją, aczkolwiek jednak trzeba sobie zdawać sprawę, że no, fałszywe wiadomości są po prostu elementem dezinformacji, zwłaszcza w czasach wojny, więc mogą po prostu mieć duży wpływ na społeczeństwo, wyrządzić wiele złego.
No właśnie, bo chyba nikt się też nie spodziewał zasięgu informacyjnej tej wojny. Jakby to nie byliśmy naszykowani w żaden sposób na tą sytuację i media podają o zatrważającej ilości fake newsów w ostatnich dniach. Na waszej stronie, może jakby mógł pan więcej opowiedzieć, jak to wygląda w praktyce, gdzie szukać tych fake newsów, gdzie weryfikować informacje, jak to wygląda tak z praktycznego punktu widzenia.
Znaczy, ja powiem tak, że to jest dla wszystkich nowa sytuacja. Wszyscy dziennikarze pracują pod ogromną presją. To nie da się porównać do niczego innego. I ja też manipuluję media tradycyjne i media rosyjskie, media ukraińskie i istnieje bardzo duży chaos informacyjny. Naprawdę w tym momencie mamy taką sytuację, że nawet główne media, mimo że wykonują świetną robotę i starają się po prostu nadążyć nad tym, co się dzieje, bardzo często podają fałszywe jakieś ujęcia, fałszywe zdjęcia. To jest bardzo ciężko sprawdzić tak na szybko, więc podejrzewam, że tutaj ta kwestia presji, bardzo krótkiego czasu, w którym trzeba podać jakąś informację, sprawia, że nawet te fałszywe ujęcia przedostają się tak jakby do telewizji na przykład. Tak? Takim chyba najlepszym przykładem było ujęcie rzekomego zestrzelenia rosyjskiego myśliwca, które się okazało symulacją komputerową. Więc to jest taki przykład, tylko jeden z kilku, który się przedostał do tych głównych mediów. A więc to, co ja bym mógł zasugerować, to mamy często taką sytuację, że mamy ten telefon komórkowy w ręce i dostajemy jakiś film z jakimś takim krótkim opisem, że powiedzmy, że to jest związane z wojną, teraz z inwazją rosyjską i wywołuje on w nas takie emocje od razu, jej, co się dzieje, niesamowite, od razu muszę to podać, komuś wysłać dalej, żeby tego nie robić. Szczególnie w tym takim kluczowym okresie, gdzie wszyscy jesteśmy bardzo zaskoczeni tą całą sytuacją, wręcz przerażeni tym, co się dzieje, szczególnie w tym okresie, żeby nie podawać żadnych jakichś takich niezweryfikowanych filmów, których ciężko w ogóle tam zobaczyć, co się dzieje, ciężko się zorientować, żadnych filmów, żadnych zdjęć. Lepiej się z tym wszystkim wstrzymać. Tak samo jeśli chodzi o doniesienia medialne. Jak już widzimy jakieś sensacyjne informacje, pamiętajmy, że wszyscy pracują pod presją, każdy się może teraz pomylić. Dać sobie kilka godzin czasu, przejrzeć inne serwisy informacyjne, zobaczyć, czy to wszystko się jakoś klei, zobaczyć sobie później podsumowanie pod koniec dnia, kiedy już ta informacja taka przejdzie przez wszystkie sita, przez wszystkie agencje informacyjne, zostaną jakby odsiane te takie mniej sprawdzone detale i będziemy mogli mieć taki bardziej ogólny obraz tego, co się faktycznie dzieje. Więc to, co bym po prostu zalecał głównie, no to taką rozwagę w udostępnianiu treści, w komentowaniu, reagowaniu w treści na mediach społecznościowych, bo to jest klucz do tego, aby nie tworzyć właśnie jakiejś takiej niepotrzebnej paniki. Myślę, że takim też ciekawym przykładem może być kwestia no, tych cen, tych paliw, tak, gdzie że wszyscy się rzucili na stacje benzynowe, aby tankować. No i to była tak naprawdę w pewnym sensie taka kaczka dezinformacyjna bez żadnego pokrycia, która nie miała jakby no, żadnego odniesienia do rzeczywistości. Ludzie spanikowali, zaczęli tankować i to naprawdę mogło doprowadzić do tego, że tych paliw mogłoby zacząć w dłuższej perspektywie czasu brakować, bo to, że zaczęło brakować na stacjach, to już wiemy, tak? Więc to są takie przykłady, więc głównie taka rozwaga, może trochę odpoczynek od mediów społecznościowych no i przede wszystkim takie trzeźwe spojrzenie na to wszystko.
Też dużo w ostatnim czasie pojawiło się różnych poradników, jak czytać te informacje i tam pierwszym takim punktem jest unikanie jakichkolwiek wiadomości, które zaczynają się od słów podobno, ktoś słyszał, mój kolega powiedział, że to wszystko.
Mhm. Tak. Najczęściej spotykane tego typu treści w mediach społecznościowych.
No, tak.
Mój znajomy, znajomy znajomego, znajomy mojej cioci, znajomy mojej babci.
Tak.
Tak często zaczynają się te wiadomości i uwierzcie mi Państwo, że takie informacje jest bardzo trudno weryfikować, bo to są czasami jakieś oskarżenia, bardzo często poważne, zwłaszcza w przypadku konfliktu. No i my musimy teraz obdzwonić wszystkie miejsca, musimy najlepiej dotrzeć do jakichś ludzi, którzy mieli ewentualnie styczność z daną informacją i dowiedzieć się jakiegokolwiek kontekstu. To nam bardzo dużo zajmuje. W tym czasie, kiedy my skończymy już weryfikację takiej treści, nagle się może okazać, że już są kolejnych 5 takich. Więc naprawdę tutaj tak jak przestrzegam nad taką rozwagą, takim spokojem.
Wydaje mi się też, że bardzo ważne jest mówienie o tym teraz, bo rzeczywiście te fake newsy, które pojawiają się w ostatnim czasie, mają chyba za zadanie wywołać konflikt tutaj wewnątrz naszego kraju, spowodować niechęć do uchodźców. Po tym, co się wydarzyło przez ostatnie kilka dni, kiedy w zasadzie cała Polska pomagała i nadal chce to robić, dochodzą do nas informacje, które mają wywołać niechęć, niepokój, często też niestety agresję.
Dokładnie.
Musimy też chyba pamiętać, może pan, ja to mówię raczej ze swoich doświadczeń i raczej znam waszą stronę tutaj też dzięki koledze Michałowi Grudzie, który czyta, sprawdza newsy i jest dosyć wiarygodnym źródłem informacji dla mnie. I też staram się czytać te raporty, dłuższe informacje. Zwracajmy też uwagę na krótkie, chwytliwe tytuły, tak, które się po prostu klikają.
Tak, dokładnie. Szczególnie najlepiej po prostu nie ograniczać się do czytania samych nagłówków, bo dalej jednak konflikt w żadnym wypadku tego nie zmienił. Jest no, takie podejście wydawców do tego, żeby ten nagłówek w mediach społecznościowych był chwytliwy.
I często to jest clickbait, czy często to jest jakaś informacja, ten tytuł wprowadza w jakimś sensie w błąd, byleby tylko dana osoba w niego kliknęła albo w niego zareagowała, głównie zareagowała. Więc jest naprawdę sporo osób, które sobie wyrabiają opinię po prostu czytając nagłówki w mediach społecznościowych.
A w ten sposób te nieuczciwe media po prostu zarabiają pieniądze, bo clickbaity, czyli takie zachęty do tego, żeby wejść, generować ruch, generować reklamy i po prostu szerzyć też tą nieprawdziwą informację.
Tak, tak. No niestety.
Pomijam oczywiście też tą, znaczy nie pomijam, musimy chyba wspomnieć o tej kwestii też dezinformacji celowej, która jest robiona po to, żeby właśnie to zamieszanie wzbudzać i potem szerowane jest to przez te farmy trolli i
Oczywiście. To jest to, o czym pani wspomina, czyli ta cała narracja teraz antyuchodźcza. No, to jest niesamowite, jak szybko potrafi się rozprzestrzeniać jakaś plotka, jakaś informacja. Czyli tutaj mieliśmy ten przypadek Przemyśla, gdzie rzekomo jakaś osoba, jakiś obcokrajowiec miał dźgnąć jakąś dziewczynę nożem, tak? Absolutnie niepotwierdzona informacja. Rozeszło się to bardzo błyskawicznie po całym świecie i spowodowało co? No i spowodowało reakcję, tak?
natychmiast zaczęły się tak.
Czyli najazdy grup kibicowskich, które zaczęły atakować obcokrajowców. Bo tu mówimy o konkretnych, bardzo poważnych incydentach. I to naprawdę to są narracje podsycane przez obce służby, które bardzo aktywnie teraz działają, znaczy to narracje rosyjskie działają w naszym kraju i one naprawdę się nie skończyły, one się nie ograniczają tylko tutaj do kwestii właśnie przybywających osób, obcokrajowców, tylko chodzi też o Ukraińców, o takie wzbudzanie strachu, że Ukraińcy zmienią demografię Polski, będą obywatelami drugiej kategorii Polacy, że Straż Graniczna w ogóle nie kontroluje przejść granicznych i do Polski trafiają przestępcy. No masa, masa jest tych narracji i naprawdę szczególnie w kwestii antyuchodźczej, gdzie tutaj naprawdę chodzi o prawdziwych, o żywych ludzi. Tutaj naprawdę trzeba zachowywać duży dystans do tego, co się widzi w mediach społecznościowych.
Właśnie myślę, że ważne jest, żeby jeszcze raz wybrzmiało to, żeby nie działać też pod wpływem emocji.
Mhm.
Wiemy, że to teraz jest trudne. Czasami chcemy się podzielić różnymi informacjami, ale sprawdźmy to przynajmniej na Państwa stronie, na jakichś stronach wiarygodnych mediów, które mają kontakty i informacje z różnych międzynarodowych agencji. Nie szerujmy, nie dzielmy się informacjami o każdej jednej rzeczy, którą słyszymy, bo to po prostu działa też na szkodę, mówiąc już tak bardzo ogólnie, naszego państwa, ponieważ wizerunek Polaków jest szeroko komentowany ostatnio w mediach światowych, gdzie mówi się o tej dobrej stronie, ale już niestety ta narracja chociażby z uchodźcami z z Afryki też się pojawia w amerykańskich mediach, więc myślmy trochę szerzej, nie tylko, że będzie się coś klikało, że będzie to ważne.
Prawda.
Na waszej stronie, strona nazywa się fakenews.pl, znajduje się raport, tak?
Mhm.
Taki uaktualniany z tymi wszystkimi fake newsami, które w ostatnim czasie zostały upubliczniane.
Tak, znaczy myśmy podjęli troszkę inne założenie, jeśli chodzi o dezinformację związaną z całym konfliktem, ponieważ te treści napływały do nas w masowy sposób. To jest tak, że my w tym momencie dostajemy po kilkadziesiąt zgłoszeń dziennie różnych filmów, których są bardzo ciężkie w weryfikacji, obrazów, zdjęć, treści, plotek, wszystkiego. Więc mieliśmy taki dylemat, czy faktycznie rozwodzić się nad każdym z tych fałszywych, powiedzmy, obrazków, filmów, czy po prostu w formie krótkiej tylko weryfikować to i podawać, że słuchajcie, to nie jest z tego roku, to jest oryginał, to ten obraz jest zmanipulowany, to jest oryginał. I stwierdziliśmy, że skoro te treści rozpowszechniają się w mediach społecznościowych, to zróbmy inaczej. Nie piszmy na temat każdej fałszywej informacji obszernego artykułu, który nam zajmie bardzo długo. Dementujmy to w krótki sposób w mediach społecznościowych. To założenie bardzo nam się sprawdziło, szczególnie w początkowych fazach konfliktu, tutaj w początkowych fazach inwazji Rosji, bo mieliśmy bardzo dobre dotarcie do ludzi i faktycznie widzieliśmy, że to trafia i ludzie się tym dzielą i jest jakiś rezultat, tak? Że my nie piszemy tylko dla siebie tego, tak?
Mhm.
Tylko że faktycznie robimy coś, co w jakiś sposób zmniejsza odrobinę, choć odrobinę trochę tą dezinformację. Więc tak, to jest ten taki nasz duży artykuł na fakenews.pl, gdzie jakby grupujemy te wszystkie drobne, mniejsze, większe fałszywe narracje i filmy, obrazy, które się pojawiają w przestrzeni internetowej, a oprócz tego staramy się też, no, mamy też ograniczone zasoby, jeśli chodzi o naszą fundację, staramy się też pisać takie no, bardziej obszerne artykuły. No ale to wszystko w ograniczonym niestety jakby zakresie, no bo każdy z nas tutaj w naszej fundacji ma swoją pracę, ja też mam swoją pracę, którą prawie zawaliłem przez ten konflikt i musimy jakoś to wszystko pogodzić.
To niech pan się zareklamuje. Gdzie was sprawdzać, gdzie szukać?
Na pewno tak. Na pewno działamy na Facebooku, fakenews.pl, nasz fanpage. Jesteśmy na Instagramie, jesteśmy na TikToku, wszędzie pod tą samą nazwą, jesteśmy na Twitterze. Na wszystkich tych kanałach bardzo aktywnie działamy, staramy się dostosowywać treści do danego medium i także tam nas wszyscy możecie znaleźć.
To zachęcamy Państwa bardzo do obserwowania stron social mediów fakenews.pl.
Na koniec chciałam Państwu przeczytać takie, wczoraj mi podesłała moja siostra, 3 sita Sokratesa. My o tym rozmawialiśmy wcześniej. Myślę, że to jest bardzo ważne i otwierające trochę oczy, w jak bardzo prosty sposób my możemy weryfikować te informacje, które do nas napływają. Jest to sito prawdy. Sprawdź, czy to, co masz do powiedzenia, jest zgodne z prawdą. Jest to sito dobra, czy to, co chcesz powiedzieć, jest dobrą rzeczą, która przyniesie jakąś korzyść, nie tylko dla ciebie, ale też dla innych. I sito pożyteczności. Właśnie jakie to niesie za sobą wartości. I myślę, że te informacje, które udostępniamy, też musimy myśleć empatycznie, po prostu udostępniając rzeczy, których jest teraz bardzo dużo i apelujemy o takie rozsądne podchodzenie do tego, co się czyta. Ja mam jeszcze na zakończenie jedno pytanie, które teraz mi przyszło w zasadzie do głowy, ponieważ bardzo dużo, zwłaszcza młodych ludzi, wierzy w memy, w te śmieszne obrazki, które komentują świat.
Mhm.
Co pan o tym myśli?
Ja pani powiem, że ja znam ludzi, którzy z tego czerpią swoją wiedzę na temat teraźniejszego świata.
No właśnie, właśnie.
Dla nich to jest na przykład forma, nie wiem, no czytania codziennych wiadomości, tak? Więc no, tak jak każda rzecz w internecie, memy mogą być bardzo celnie skonstruowane, bardzo mogą być informatywne, a niektóre mogą wprowadzać w błąd i być manipulacją. Ciężko jednoznacznie się do tego ustosunkować. Wydaje mi się, że jest sporo wprowadzających w błąd, ale też no, sporo takich memów, które są po prostu najzwyczajniej zabawne i mogą, nie wiem, poprawić humor, tak?
Ale też nie wierzmy we wszystko, co jest w memie, nawet na najbardziej <laughs>
Oczywiście. Zdecydowanie, zdecydowanie. Jeśli chodzi o memy, to tak naprawdę jest to sprawa kluczowa, nie podchodzić do tego zawsze z dystansem.
Tak.
Cokolwiek tam widzimy jakiekolwiek treści są tam prezentowane.
Bardzo się cieszę, że to wybrzmiało. <laughs> Czy chciałby pan coś dodać na koniec?
<laughs>
Jakieś przesłanie, myśl przewodnią dla naszych słuchaczy i widzów?
Wszystkim życzę spokoju, próby przynajmniej odnalezienia się w tej bardzo przerażającej, ciężkiej rzeczywistości. Zamiast skoncentrować się na ciężkich doniesieniach z różnych części świata, skoncentrujmy się na pomocy tym, którzy przybywają do nas z bardzo ciężkiego, po bardzo ciężkich przeżyciach i skoncentrujmy się właśnie na pomocy. Widzę, że w Polsce jest to pięknie wszystko działa, więc myślę, że każdy z nas może dołożyć swoją cegiełkę, aby tutaj zrobić coś dobrego.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Aha, i jeszcze <laughs> może tak zaznaczę, że żeby uważać, żeby dokładnie czytać wszystkie zbiórki internetowe, bo to jest bardzo kluczowe, żeby sprawdzić, jaka instytucja odpowiada za organizowanie zbiórki, czy ona wcześniej organizowała już tego typu inicjatywy, czy jest to zweryfikowana jakaś fundacja, czy zweryfikowana jakaś osoba, bo w każdym tego typu konflikcie są też osoby, które chcą na tym zarobić i po prostu ludzi oszukać, więc po prostu bądźmy uważni i życzę wszystkim spokoju.
O, bardzo ważne.
Bardzo dziękujemy. Życzymy też wytrwałości, czasu i no, jak najmniej pracy.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia. Proszę Państwa, my będziemy robić jeszcze takie spotkania związane z tą tematyką, która jest jak najbardziej aktualna, także śledźcie nasze social media i nasze strony internetowe i dołączam się do tych życzeń spokoju. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dobra, super wyszło. Ja to sobie